Siemaneczko, tutaj Wenta i zapraszam was do ósmego odcinka z serii Hitman Codename czterdzieści siedem. W dzisiejszym odcinku zaczynamy misję ósmą, tak więc zaczynamy. Witamy w Budapeszcie. W hotelu Thermal Bath w Budapeszcie zostało zwołane zebranie pokojowe. Przybędą wszyscy przywódcy najpotężniejszych krajów. Naturalnie w hotelu roi się od ochrony. Żadna z tych osobistości nie jest jednak twoim celem. Twoim celem jest Franz Fuchs. Jest to austriacki terrorysta. Planuje on wysadzenie hotelu. Jeśli mu się to uda, zmieni tym samym cały świat na zawsze. Zazwyczaj nie zajmujemy się sprawami powiązanymi z ochroną wysokich urzędników, ale powstrzymanie tego ataku może przysporzyć nam popularności wśród wielkich głów i tym samym przyciągnąć nową klientelę, co wpłynie na rozwój biznesu. Nasz klient chce także przejąć bombę chemiczną, którą Fuchs zamierza wysadzić hotel, więc będziesz musiał ją jakoś wynieść z hotelu. Zlikwiduj Franza Fuchsa, znajdź i zabezpiecz bombę, ucieknij do punktu spotkania, nagroda pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Nasz klient chce Fuchsa martwego. Chce także przejąć bombę chemiczną, którą Fuchs zamierza wysadzić hotel, więc będziesz musiał ją jakoś wynieść. Franz Fuchs przybył do hotelu już kilka dni wcześniej. Przed zebraniem zameldował się pod przybranym nazwiskiem Heinrich Wolf. Jest mało prawdopodobne, aby Fuchs trzymał bombę w swoim hotelowym pokoju, dlatego będziesz musiał przeprowadzić małe śledztwo w celu odszukania jakichś wskazówek, gdzie mogłaby się ona znajdować. W wielu miejscach w hotelu są umieszczone detektory metalu. Jest to jednak duży hotel i naszemu wywiadowi udało się znaleźć wyjście niestrzeżone przez ochronę i bez bramek. Przeszukaj hotel i znajdź bezpieczne wyjście. Na zewnątrz będzie czekał ktoś, kto cię stamtąd od- odbierze.
Franz Fuchs, sześćdziesiąt cztery lata, sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, dobrze wyszkolony terrorysta, bezlitosny i nieustępliwy. Franz Fuchs urodził się w Linz w Australii w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym. Po drugiej wojnie światowej, namawiany przez swojego ojca, wstąpił do organizacji, która przyodziała go w mundur. Zakorzeniła nienawiść w jego umyśle oraz wyposażyła go w broń. Wiódł on emocjonujące życie dopóty, dopóki nie rozkruszyło się ono po pokonaniu nazistów przez siły alianckie. Młody Franz, czując pętlę zaciskającą się na jego szyi, wyleciał do Marsylii, gdzie przystąpił do Legii Cudzoziemskiej. Wrócił do swojego prawdziwego żywiołu, udostępniając swoje umiejętności w dziedzinie materiałów wybuchowych i w cichym zabijaniu, wyniesione z lat młodości. Po opuszczeniu armii w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku wyrobił sobie na świecie reputację jako jeden z najbardziej niebezpiecznych najemników. W tym czasie zachowywał kontakt z dawnymi kolegami legionistami. Tutaj mamy mapkę, nasz hotel. Tutaj mamy jakieś punkty wyjścia zaznaczone. E, Do tej misji będzie nam potrzebna tylko i wyłącznie garota właśnie, ponieważ są te wykrywacze metalu i nie możemy tak naprawdę wnieść broni, bo od razu nas tutaj wykryją. Tak więc zaczynamy.
Budapest and the Thermal Bath Hotel. What a classy looking place. And well guarded, too. It's time to look sharp and concentrate. A good thing I brought my suit.
Tak więc biegnijmy i jak widać nie można było mieć broni. Są tutaj bramki, od razu by wykryły, że mamy tutaj broń. Idziemy tutaj do recepcjonisty.
I made a reservation for two days.
And what was the name, please?
Mister Tobias Reaper.
We have a nice room for you, Mister Reaper. Could you please sign here?
Okay. Hmm. Looks like Mister Wolf is in room two oh two.
If you want me to check your mail, just hand me over your room key, okay?
I'll keep that in mind.
Dobra, teraz idziemy na basen. Wiemy, że właśnie nas, nasz jeden cel jest, e, w pokoju dwieście dwa, ale to nie wszystko, ponieważ tutaj mamy właśnie jeszcze jedną osobę na basenie.
Z którą sobie porozmawiamy jeszcze. O.
Gott in Himmel, it is certainly hot in here.
Yes.
Jawohl, but I must be careful. I have a weak heart, you see.
Don't stay in here too long then.
Okej. Ma słabe serce. My sobie przekręcamy tutaj dźwignię. No i nie żyje. My bierzemy jego kartę, zamykamy, biegniemy, się od razu przebieramy i lecimy na e, drugie piętro. Drugie piętro, bierzemy ubrania, garotę mam, mam, dobra. I lecimy na drugie piętro. Mamy tutaj windę, tak więc szybko będziemy. Yy, tutaj, tak. Przywołajmy ją. I teraz właśnie pokój dwieście dwa na nas czeka wraz z celem. Będzie trzeba przede wszystkim, e, zabrać klucz uniwersalny. O. Tak więc bierzemy go. Jest i klucz uniwersalny. Dobra. Nie wzbudzamy żadnych podejrzeń, także jest dobrze. On dopiero co z papierosa sobie tutaj mm, skończył i wszedł do środka, tak więc jesteśmy naprawdę, e, w dobrym czasie tutaj. O, i teraz będzie trzeba po prostu go udusić. Podnosimy ciało. O, tu. Teraz bierzemy jeszcze tutaj, otworzymy drzwi. Patrzymy najpierw, czy nikogo tutaj nie ma. Nie widzę, ale chyba nikogo nie ma.
Podnosimy to ciało. Od razu bierzemy tutaj e, e, zawieszkę i sobie tutaj ją zawiesimy. Zamykamy. No i jest dobrze. Teraz bierzemy sobie tutaj broń. O, i tutaj jest nasz cel. Dobra. Teraz tutaj, o, tak, w ten sposób. Karta dentysty. List od Franca. List od Pabla. Oraz jego, klu-, jego list. E, drodzy przyjaciele, muszę znaleźć nowe pomysły na zastosowanie nowego projektu. Jestem już zmęczony czekaniem na tego starego dziadka. Jak wiesz, moja praca wymaga twardej ręki i pojętego rozumu. Nie ubywa mi lat. W każdym razie zgadzam się z pomysłem podzielenia owocu. Podzielmy ten owoc, póki możemy go skosztować. Krew i mięśnie. Okej. Tutaj mamy jeszcze klucz. I myślę, że wyjdziemy stąd tak, żeby nie wzbudzać żadnych podejrzeń, przez drugie, e, drugi pokój hotelowy. Tak, żeby po prostu... A niestety nie można tak, niestety nie. E, to znaczy się można, ale jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, która jest w tym pokoju bardzo ważna. Tutaj jest właśnie coś takiego jak walizka na bombę. Tak więc wychodzimy i mm, biegniemy do windy, która była tutaj. I z tej windy jedziemy na trzecie piętro. Eee, I teraz będziemy musieli podążać tak. Tutaj tyły i tędy, tak? Albo jeszcze na tyły. Nie, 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 nie. Tędy i tutaj.
Nie. Tu gdzieś chyba. Żebym się nie zgubił. Tu gdzieś powinno być wyjście na e, taki dach. Tylko gdzie ono było? No gdzieś w tym miejscu. O, jest. No i jest. Tutaj przechodzimy przez ten daszek i wchodzimy tutaj. Tak więc na powoli wchodzimy. I tutaj mamy jednego właśnie przeciwnika, którego musimy udusić. O, w ten sposób. Podnosimy ciało, od razu je chowamy tu gdzieś na boku. I się za niego jeszcze przebierzemy. Jeśli możemy. Otóż nie możemy się za niego przebrać. No dobra. Za niego nie możemy się przebrać. I teraz będzie trzeba powoli się skradać jeszcze tutaj. Za nim. Tak, żeby mnie nie zauważył. O, i stąd do tego potrzebowaliśmy właśnie klucza. Do tego pokoju X-Ray, gdzie mamy właśnie naszą bombę. Chowiemy. Przechodzimy dalej. I dalej się skradamy. Wychodzimy tam, tamtym samym oknem, w który, którym wchodziliśmy. Mnie tu nie ma. Okej. I uciekamy stąd. I teraz uciekamy y, schodami ewakuacyjnymi, które były, żebym się nie pomylił, ale one były gdzieś blisko. Y, jak tu jest to, to idziemy tam dalej. O. I tu mamy schody ewakuacyjne, którymi schodzimy całkiem na dół. Na sam dół. I będziemy tak naprawdę już blisko wyjścia. Te tu drzwi. I tak okrążamy tutaj. O. Tutaj? Nie jeszcze. Albo tak. Właśnie tam. Trochę się jeszcze tutaj <laughs> pogubiłem.
O, jesteśmy. No i teraz będziemy stąd wybiegać.
Hey, alarm! Alarm! Backup! I need backup! If I only had fifty of them in Vietnam, it would still be French. I think his nose is very much like mine. A handsome devil. That could be so, Franz. His genetic is derived from the D N A of everyone here. All of our strengths, none of our weaknesses.
Status misji. Wyeliminuj Franza Fuchsa wykonano. Znajdź i zabezpiecz bombę wykonano. Nagroda pięćdziesiąt pięć tysięcy, wydatki sto dziesięć, dochód pięćdziesiąt cztery tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dolarów. Misja zakoń-, zakończona pomyślnie. Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!